Siema, siema, ja jestem ponownie na siłowni, ponownie będę sobie ćwiczył, no bo wiecie, trzeba dbać o formę, więc po prostu zaczynamy. A więc za chwilkę przejdziemy do pierwszego ćwiczenia. Ja poza e, tym daily vlogiem po prostu już e, rozgrzałem się, więc po prostu jestem gotowy do tego, aby zacząć ćwiczyć. Tylko muszę zdjąć co najmniej jedno, dlatego że to dla mnie <laughs> będzie za ciężkie. Chociaż spróbuję. Ale będzie za ciężko. Lewa ręka lepiej sobie z tym radzi, ale a tak za ciężko. Więc mamy tutaj dwadzieścia kilo i tam mamy dwadzieścia. No i po prostu, wiecie, spróbuję sobie podnieść w sumie czterdzieści.
House music.
Mamy nawet worek treningowy. Mamy rękawice. Hehe. A jeżeli wiecie, co to jest, to oczywiście piszcie na czacie. W komentarzach znaczy. Ja wiem, co to jest, ale chcę, abyście po prostu <laughs> napisali, co to jest, wiecie. Tak mój test dla was. Okej, a więc po prostu w tej chwili zacznę od rozgrzewki, która mi naprawdę pomaga w ćwiczeniach. Kurczę, jakiś przyrost? <laughs> Przyrost będzie za jakiś czas. Dobra, zaczynamy. <laughs> Okej, więc
That's what she said. What, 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 she said.
właśnie jest rozgrzewanie.
What, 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 that, what, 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 that, that, she said.
Prawidłowe oddychanie.
I get dirty thoughts about you. They get worse when I'm without you. Does that mean that I'm going to hell? Or are you thinking them as well?
Dobra, to ostatnie ćwiczenie było, wiecie, takie po prostu <laughs> jakieś wpadło do głowy. Okej, a więc teraz wezmę ten ciężar, oto, ten, który tutaj jest i oczywiście po prostu, kochani, jest to kolejne ćwiczenie. Miałem to ćwiczenie tutaj na, si na siłowni z trenerem i pokażę wam za chwilkę, o co chodzi. A więc chodzi o to, aby prawidłowo, wiecie, rozłożyć nogi. <laughs>
We got history. Got me feeling the nostalgia when you look at me. Thinking about what coulda happened.
Okej, a więc jeszcze wam pokażę takie ćwiczenie, które kiedyś wykonywałem, jak grałem w piłkę nożną, więc to było takie coś. No, coś takiego. Więc przechodzimy ponownie do tego ćwiczenia. Lecimy po tym ćwiczeniu, wracam na siłownię. Okej, odkładam na miejsce. Taka bardzo ważna zasada, jak coś bierzemy, to odkładamy na miejsce. Tutaj ćwiczymy nogi i za chwilkę wam pokażę.
I like to party!
Teraz schodzę na dół na kolejne ćwiczenie. Kolejne ćwiczenie na nogi. Zaczynamy.
No, dziesięć razy przerwa i chcę wam pokazać, że u mnie, jeśli chodzi o ćwiczenia, no to idzie coraz lepiej. No i jest git. Hmm. Dobra, małą, małą przerwę zrobię. Okej, spróbuję teraz zwiększyć ciężar. Dokładam. Kurczę, te mniejsze są tutaj na końcu. dziesięć kilo tutaj mam, ale tutaj już jest dziesięć kilo. Chwila. Wezmę tak. Okej. I mamy dziesięć kilo tutaj. I dziesięć kilo tam. Okej, mam nadzieję, że się uda. A właśnie, właśnie, właśnie. Zapomniałem kamerę <laughs> przed, przedstawić. <laughs>